Cześć, witam Was serdecznie. WiFi7, wszystkie aktualnie, większość najnowszych płyt głównych jest wyposażona w WiFi7, czyli najszybszy standard Wi-Fi, który aktualnie gości na rynku w komputerach domowych i nie tylko domowych. Niestety WiFi7 wymaga do pracy, pełnej pracy z pełną przepustowością routera, który będzie wspierać WiFi7, co jest dosyć logiczne. Routerów z WiFi7 nie ma zbyt dużo na rynku, a jak są, to przeważnie są dosyć drogie, trzeba za nie wydać sporo, powyżej 600, 700, czasem nawet powyżej 1000 zł, w zależności jakiej firmy chcemy kupić i jakie bariery dodatkowo ma ten router zaimplementowane. Ale dzisiaj mam dla Was taki tani router, można powiedzieć, że nawet budżetowy router. Jest to Tenda TE6L Pro, taki niepozorny router z technologią WiFi7, który dla Was dzisiaj zrecenzuję i na końcu podsumujemy, czy warto, czy nie warto, bo to naprawdę w porównaniu do innych producentów bardzo tani model z WiFi7. Zapraszam. Co dostaniemy w opakowaniu? No oczywiście oprócz samego routera dostajemy jeszcze instrukcję obsługi, jak uruchomić, odpalić, podłączyć, skonfigurować ten router tak dla laika. Dostajemy paczkę do podłączenia z komputerem, z notebookiem i dostaniemy też zasilacz sieciowy. Co ciekawe, mamy też taki dongle, za którego to pomocą możemy łączyć urządzenia z tym routerem w technologii NFC, jakbyśmy tak chcieli na przykład. Nie ma żadnego problemu. Nie widziałem tego jeszcze w żadnym ze sprzętów sieciowych, które testowałem, więc taka ciekawostka, tutaj u Tendy jest to dołączone. A sam router fizycznie, wizualnie może w ten sposób wygląda bardzo podobnie do ostatnio testowanego przeze mnie routera z WiFi 6. Natomiast tutaj z WiFi 7, oprócz tego, że ma to wszystko w sobie zaimplementowane, to zewnętrznie niczym się nie różni. Z tyłu mamy wejście na zasilacz, przycisk do resetowania bądź też podłączenia się do tworzenia sieci mesh. Mamy port wejścia 2,5 gigabitowy i 3 porty LAN do naszej sieci. 5 anten, one się nie ruszają, niestety. Na ścianie tego routera też nie zamontujemy, możemy go tylko i wyłącznie postawić w tej pozycji i on sobie będzie pracować i rozsiewać sieć po naszym domu albo w firmie. To WiFi 7 obsługuje z prędkością do 5011 megabitów na sekundę w paśmie 5 GHz do 4323 megabity na sekundę, a w paśmie 2,4 GHz do 688 megabitów na sekundę. Wyposażony jest w dwurdzeniowy procesor 1 GHz powstały w procesie 6 nanometrów. Ma dużo pamięci RAM, bo aż 512, a to jest bardzo ważne, szczególnie przy routerach, które obsługują dużo urządzeń naraz. RAM jest bardzo ważny w takim routerze, bo w RAM-ie dzieje się bardzo dużo. Cache'owane są dane, przesyłane do odpowiednich urządzeń, jest wykonywane prepobieranie. Naprawdę dzieje się dużo w tym RAM-ie w naszym routerze, więc im więcej pamięci RAM ma router, tym większe szanse, że jak podłączymy bardzo dużo urządzeń, to on się nam nie zapcha. Nie będzie wąskiego gardła i ten RAM właśnie pomoże mu pracować i rozdzielać całą transmisję na wszystkie urządzenia bez żadnego problemu.
Podobnie jak z szybkim procesorem, ponieważ to też jest ważne, żeby on sobie kolejkował, przyporządkował i obsługiwał te urządzenia wejścia, wyjścia nasze sieciowe, żeby miał na to moc. 5 zewnętrznych anten o wysokim uzysku oraz 5 wbudowanych FEM-ów. Pokrycie sygnału Wi-Fi do 80 lub 110 m2, w zależności, którą sobie wersję w oprogramowaniu ustawimy. Obsługa MLO, czyli Multilink Operation, funkcja zwiększająca przepustowość poprzez jednoczesne wysyłanie i odbieranie danych w różnych pasmach, częstotliwościach i kanałach. To jest tak naprawdę jedna z kluczowych cech, żeby sprzęt posiadał do uzyskania certyfikatu prędkości generalnie technologii Wi-Fi 7 dla routera. Router też obsługuje beamforming, multi-MIMO, OFDMA, multi-RU, czyli multi-MRU, rozgłaszanie, ukrywanie SIDA oraz protokoły IPv6 i IPv4, a także inteligentną diagnostykę oraz IPTV.
Tak wygląda główny panel sterowania tym routerem. Pokazuje nam się takie ładne, animowane, nawet wręcz bym powiedział, menu informujące o przepustowości w górę i w dół, czyli pobieraniu, odbieraniu plików z całej naszej sieci i o liczbie na przykład dostępnych Wi-Fi. Ja specjalnie wyłączyłem 2.4 do późniejszych testów, żeby mi się smartfon na przykład połączył tylko i wyłącznie z siecią 5G, a nie z siecią 2,4 GHz. Ustawienia internetowe, ustawienia Wi-Fi, tutaj właśnie można włączyć dodatkowe sieci, jakbyśmy chcieli, lub też nie. Można ją scalić, ale nie jest to dobry pomysł, bo jak chcemy wymusić na przykład na urządzeniu, żeby się parowało z 5G, no to czasami nie tylko w tym routerze, ale we wszystkich routerach jest tak, że jeżeli siła sygnału Wi-Fi 2.4 jest większa, bo zasadniczo to pasmo ma większą siłę niż 5G, większy zasięg, czyli większy zasięg również, to nam się urządzenie, pomimo tego, że mamy urządzenie 5G obsługujące Wi-Fi w 5 GHz, łączy nam się z 2.4, więc żeby sparować tak jak chcemy, zalecam zawsze postawienie zawsze dwóch sieci 2,4, 5 GHz i łączenie się ręcznie z jedną albo z drugą siecią, w zależności od tego, jakie urządzenie posiadamy. Zarządzanie klientami, którzy aktualnie są podłączeni, gośćmi, jeżeli są podłączeni, urządzenia offline czy analista, czyli zablokowane, możemy sobie włączyć kontrolę rodzicielską. Tutaj można sobie na przykład ustawić, od której do której godziny ma sieć być objęta kontrolą, ustawić filtry URL, na przykład na które strony nasze dziecko nie powinno wchodzić. Więcej, no to już są szczegółowe ustawienia całej naszej sieci, które można sobie ręcznie sprawdzić i skonfigurować, tak samo włączyć Wi-Fi na przykład dla gości. Tryby pracy, tryb routera, tryb access pointa, tryb WISP i tryb klienta plus access pointa można sobie wybrać w zależności od tego, czy rozbudowujemy naszą sieć, czy będzie to nasz jedyny router, czy też będzie to kolejny router rozszerzający zasięg w naszym domu, bądź też biurze, czy też na przykład chcemy stworzyć sieć mesh z dwóch, trzech lub większej ilości tych routerów. IPv6, diagnoza sieci, jakby coś nam nie działało, można to zrobić. Można też włączyć zarządzanie energią, wyłączyć kontrolkę LED na front panelu routera, bądź też zmienić sygnał sieci, moc sygnału sieci. Jak pracujemy na przykład w małym pomieszczeniu, nie potrzebujemy dużej mocy, to możemy sobie zmniejszyć i ustawić tryb energooszczędny. Konfiguracja sieci LAN. W ustawieniach zaawansowanych mamy pełną zaporę sieciową, która jest już fabrycznie włączona od nowości. Strefa zdemilitaryzowana. Mamy też możliwość ustawienia routingu statycznego, dodatkowych DNS-ów, UPnP, mapowanie portów, czyli takie nawet powiedziałbym bardziej niż standardowe ustawienia są tutaj dostępne. Można więcej zrobić niż na jakimś tam tańszym podstawowym routerze, no, który nie będzie nam obsługiwał WiFi7. Tutaj mamy to WiFi7. Uaktualnienia sprzętowe. Zaraz po włączeniu tego routera pojawia mi się informacja, że jest dostępny nowy firmware. Router go pobrał, zainstalował, uruchomił się ponownie i działa teraz na najnowszym firmware'ze, który jest dostępny, był dostępny dla tego urządzenia na stronie, na serwerach Tendy. I tak to wygląda. Czytelnie, schludnie, wszystkie podstawowe funkcje są, nawet troszeczkę więcej, zabezpieczenia są, firewall jest. To teraz zobaczmy, jak to pracuje, jak jest z mocą sygnału tego urządzonka. Aktualnie przebywamy w odległości około 2-3 metrów od routera. Jak widzicie, sygnał jest prawie maksymalny, prawie 80 dB. To jest bardzo, bardzo dobrze. A teraz przemieśćmy się troszeczkę i troszeczkę przejdźmy sobie dalej. Zobaczymy, jak będzie aktualnie z sygnałem. Jestem około 6-7 metrów od routera na przestrzeni otwartej. Zasięg tutaj spadł troszeczkę, niewiele, ale moc sygnału nadal jest bardzo dobra tak naprawdę. A teraz przeszliśmy, jesteśmy około 8 metrów od samego routera i dzieli nas gruba żelbetonowa nośna ściana budynku, tak naprawdę konstrukcyjna. Dodatkowo wokół mnie jest dużo metalowych regałów, które poniekąd działają jak taka lekka klatka Faradaya w tym pomieszczeniu, bo to jest moje pomieszczenie magazynowe i tutaj wszystko się dzieje, zbiera i układa na tych regałach metalowych. I to one są tak naprawdę ustawione naokoło pomieszczenia, więc taka lekka klatka Faradaya. I pomimo tego, że jesteśmy w takim pomieszczeniu w odległości około 8 metrów, to tak naprawdę mamy zasięg tutaj na poziomie 60, 50 paru decybeli, czyli spadł nam niewiele, ale nam spadł aktualnie. No ale to jest normalne, bo jesteśmy w większej odległości, dodatkowo mamy tą ścianę nośną po drodze, więc uważam, że aktualnie ten wynik jest naprawdę bardzo fajny, bo moc sygnału jest naprawdę silna w tym routerze i myślę, że jak macie jakieś tam domy dwupoziomowe, piętrowe, czy też większe mieszkanie ze ścianami działowymi, to nie będzie żadnego problemu, żeby się połączyć do internetu i ten zasięg i też transfer szybki w tym routerze utrzymać bez problemu. On nam tutaj trochę przekłamuje, podając, że jesteśmy w odległości metra, bo to jest, tak jak mówię Wam, 8 do 9 metrów plus ściana działowa. Ten soft tutaj akurat do testów nie jest zbyt dokładny. No teraz nam się, widzicie, zmienił się znowu ten parametr, a stoi tak naprawdę w miejscu cały czas, więc na to nie patrzcie. Popatrzcie bardziej na siłę sygnału, bo tutaj to jest sczytywane minus 59 decybelometra, jest to sczytywane właśnie poprawnie na szczęście.
Czas na podsumowanie. Router kosztuje, uwaga, teraz w promocji, jest w promocji w Morelach, on kosztuje 413 zł z groszami. Link pod filmem w opisie. Wcześniej kosztował niecałe 500 zł, więc obniżka spora. Myślę, że warto. Dodatkowo w opisie pod filmem dam Wam link, bo w tym tygodniu ruszyła promocja firmy Tenda na cashback. O szczegółach dowiecie się, klikając pod filmem w odpowiedni link informujący o cashbacku. Jakby jednak te 413 zł dla kogoś było zbyt drogo jak za router z WiFi7, to jest jeden z najtańszych routerów z WiFi7, który jest na rynku tak naprawdę. To jest jeszcze troszkę bardziej okrojony model, też z WiFi7, też od Tendy. Nazywa się TE3L, jego też Wam zalinkuję, żebyście mieli porównanie, mogli sobie wrzucić jeden i drugi do porównania i zobaczyć, jakimi funkcjami się różnią. Reasumując, w tych pieniążkach jest to naprawdę bardzo dobra propozycja dla osób, które chcą mieć WiFi7 w swoim domu, w biurze, bądź też gdziekolwiek indziej chcecie mieć to WiFi7, a jednocześnie nie chcą inwestować kilkuset więcej złotych za sprzęt innego producenta. Pomimo tego, że jego wygląd niezbyt przypada mi do gustu, ale wygląd to nie wpływa za bardzo na działania. Ot taki plastik, gdzieś ta oszczędność musiała być poczyniona. Nieruchome anteny, brak możliwości mocowania na ścianie. Jest troszeczkę ograniczeń a propos alokacji właśnie przez to tego routera, natomiast myślę, że dla większości z Was ta cena i tak to zrekompensuje, bo router technicznie jest bardzo dobry, ma naprawdę bardzo mocny sygnał i przez grube ściany zbrojeniowe bez problemu ten sygnał przepuszcza z niewielką utratą. A jak jest dobry sygnał na dużej odległości, to też te transfery są dobre, wysokie i nie ma problemu z pobieraniem dużych plików z pełną prędkością w okolicach routera i z troszkę mniejszą w oddaleniu 10-15 metrów za dwoma ścianami, więc pod tym względem jak najbardziej ok. Dlatego też patrząc na to wszystko, otrzymuje ode mnie wyróżnienie za opłacalność, bo to naprawdę za 400 router WiFi7 kupić z dosyć mocno rozbudowanym menu, może nie jakoś przesadzonym, z wieloma feature'ami, bajerami, ale wszystkie funkcje, które potrzebujecie, łącznie z firewallem, kontrolą rodzicielską, są w tym routerze zaimplementowane. Jak ktoś szuka WiFi7, to klikać pod filmem w link w opisie i sprawdzać. I pamiętajcie też o tym, tej akcji promocyjnej Tenda na cashback przy zakupie ich routerów, ich produktów sieciowych. Ode mnie to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie tej recenzji. Tenda BE 5100, tak, bo on jest tutaj inaczej troszeczkę opisany na naklejce, a tak naprawdę to jest model TE6L Pro. Troszkę to mylące, ale nie wiem, czemu tak to oznaczają, bo widzicie, tu jest BE, to tak na końcu już BE 5100, ale jak popatrzycie na naklejkę z boku, to jest model TE6L Pro. Zresztą na przerywnikach i zbliżeniach też to pewnie było widać. Dzięki, trzymajcie się i pozdrawiam Was. Video Blog Tech. Cześć, pa!